Siemka widzowie, z tej strony ja, Kitka Art. W dzisiejszym odcinku przechodzę obby apaty. Zaśpiewam pioseneczkę wam troszkę, żebyś, bo niektórzy mogą jej nie znać. Apaty, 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 a, aha, aha. Coś w tym stylu. Dzisiaj będziemy przechodzić to drugie obby, a mamy na to tylko dziesięć minut, więc będzie ciężko, ale jakoś damy radę. Może z lekkim oszukiwaniem, ale damy radę. Ważne, że damy, nie? Dobra. Ło! Ja tu nic nie widzę. Ło, jeju! Jakie to ciężkie. Ciężkie mamy to obby, widzowie, dzisiaj. Jakie różowe. Patrzcie, jak dam do góry, to jest różowe. Jak dam do dołu, to jest białe. Mega. Mega. Wspaniale. Ojeju, no. Świetnie, nie? Te włosy są dla apaty. E, nie no, pięknie, co nie? A tu? Mm. Aha. Glaszcheda mi zrobiło. No nic. Ło! Ło! Ja cię kręcę. No nic, widzowie, dzisiaj będę musiała tak przechodzić obby. Nic, co prawda nie widzę. Nie wytrzymam! Jakoś dam radę to przejść, ale jakoś. Ważne, że w ogóle. Prawie spadliśmy. Ja ciągle na tym stage'u spadam. Dlaczego? Dobra, udało się póki co przejść. No nie!
Ciężkie jest to obby, ciężkie. Ciężkie jest bardzo to obby, widzowie, nie wiem, jak ja to przejdę. I przepraszam za dźwięki w tle, ale moja mama aktualnie odkurzała, bo wiecie, ja mam osiem lat w rel. Harlunekar. Dziwny nick. Ja nie mogę, czemu ja ciągle spadam? To jest mega ciężki obby. A było napisane apetytowe. Ale to jest obby, a ja go nie mogę przejść, a jestem prosem w Roblox. W Minecraft może nie, ale w Roblox tak. Dobra, ło. Ej, dobra, teraz idę już skillowo. O nie, chwiejący się most za pierwszym! Łoho! O, a, a. Jak się... Jak się w Rahalu w kolano uderzyłam. Ała. Dobra, idę. No i... Ła! Ła! Nieźle. Jak ja tu... Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem, kurde? A, od nowa muszę przechodzić. Wspaniałe obby, wcale nie jest ciężkie. No dobra, idziemy. Musimy to przejść, widzowie, w dziesięć minut. A już cztery minuty stra- straciłam, bo ciągle padam. Dzisiaj jestem jakoś nie w formie. W ogóle e, filmiki są w, każ- w e, co, co dwa tygodnie filmiki są co dwa tygodnie. W sobotę aktualnie nie było żadnych nowych filmików, ale to dlatego, że miałam po prostu dużo nauki i nie miałam czasu, żeby dla was nagrywać i wrzucać filmiki. Ale teraz aktualnie mam czas, bo są ferie, więc mam teraz czas, żeby wam nagrywać filmiki. I już się nauczyłam, jak widzicie, nauczyłam już się dobrze nagrywać, bo nie mam, bo w poprzednim odcinku trochę słab, słaby wyszedł poprzedni odcinek, a tym bardziej jego perspektywa. To bardzo źle ona wyszła, a ta już dobrze wyszła, więc się cieszę. Mam, jeśli filmik w ogóle wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę i subika, jeśli chce, chcielibyście więcej takich odcinków. I jakbyście chcieli mnie mieć w znajomych, to mam nick e, To mam nick Adziolek z dwa dwa trzy, A z dużej litery, albo wpiszcie po prostu A z dużej litery, Ada, ale z, zaczynające się na duże A i taką minkę dziwną. Spójrzcie, to jest mój nick. Adziolek z dwa dwa trzy albo Ada i tak i z oczko zera, podłoga, oczko. Znowu spadłam. Na szczęście nie na sam dół. Coś czuję, że to długo będzie trwało. A moje oczy zaraz pękną od koloru białego, różowego i czarnego. <clears throat> Ło! Prawie było spadane, ale jednak nie było spadane. Więc dobrze. Ciągle teraz, ciągle na tym moście się wywalam. Ten most się jeszcze delikatnie chwieje. Nie wiem, czy to widać na odcinku, ale ten most się delikatnie chwieje. Ja muszę ogólnie w realu, jak ja to nagrywam, to ja muszę krzyczeć, aby to słyszeć, jakbym po prostu głośno gadała, a ja krzyczę po prostu dosłownie. Tylko tak, żeby sobie gardło nie zetrzeć. O, to jest mega ciężkie. <clears throat> Patrz, jak już w ogóle jesteśmy wysoko mega, nie? Ła! O kurde. Tu się już zaczyna ciężko, nie? Plus X plus X. Tu mamy jakieś płaskie krążki. Wygląda jak trochę jak przypalony i różowy naleśnik. Tu mamy jakieś kulki. Może to są orbisy apaty apaty. Tylko wersja większa. <coughs> O, mamy bieżnię. Dum, dum, dum. A myślę, że tu będzie jakaś spadnia. Więc trzeba będzie się szybciej zatrzymać. A to po prostu takie o, no dobra. Jak dla mnie trochę to obby teraz już, już jest za łatwe, dosłownie, nie? Ja to przychodzę teraz szybko, nie? Ja to teraz tak szybko przechodzę i to teraz... <laughs> Widzieliście? Jak ja to zrobiłam? Ja po prostu tak, o, skoczyłam sobie, ale tu już trzeba ue, improwizować. No nie, muszę spaść. Nie, ale jak ja spadnę, to przecież ja nie mam gdzie iść. No chyba, że tu wejdę. I jeszcze raz sobie... Jak ja tu mam wejść? Dobra, trzeba... Ale to już jest ciężkie tu się... Wspaniale. Ale tam nie ma jak wejść kompletnie. <clears throat> Tam nie ma jak wejść.
Tutaj po prostu nie ma jak wejść, no chyba żebym tak weszła. O! A to od tej strony wystarczyło wejść. Nieważne. O, wystarczyło po jednej stronie skoczyć, nieźle to zrobili, nie? A w ogóle teraz będę się starała dla was nagrywać więcej odcinków, bo od ostatniego odcinka minęły ponad cztery miesiące. Ale to dlatego, że miałam dużo nauki, a teraz mam ferie, więc mam czas wam nagrywać odcineczki i je wrzucać. W ogóle mm, <clears throat> taki mój sekret, ja nie montuję w ogóle filmików. Ja ich nie montuję. Ja po prostu, moi rodzice go oglądają, czy nie ma w nich żadn- żadnych złych treści. I po prostu tak ose wrzucam, nawet go nie montuję. Bo moim zdaniem niepotrzebne jest mu montowanie. Bo jak na ośmiolatkę to naprawdę już dobrze sobie radzę. Więc git. E, w ogóle niedługo jadę e, pilnować domu mojej siostry ciotecznej Matyldy. Jadę niedługo jej pilnować domu. I będę się z moją babcią opiekowała zwierzaczkami, podlewała roślinki i będę tam aż cztery noce. Na pewno widzowie, na pewno, na pewno też widzowie e, będę nagrywała jakieś vlogi, czy coś w tym stylu. Na pewno będę robiła jakieś vlogi, bo nie mogę moich widzów zostawić bez żadnych filmików. Tylko pewnie wleci to trochę później, bo wiecie, jak mówiłam, moi rodzice najpierw muszą obejrzeć ten filmik, a dopiero potem zdecydują, czy mogę go wrzucić, czy nie. <clears throat> Tym bardziej, że problematyczne było też założenie mojego kanału, bo nikt z mojej rodziny po prostu nie wiedział, jak to się robi. Oprócz mojego brata, ale brat nie chciał pomóc oczywiście, bo ma czternaście lat. I myślę, że ma nade, nade mną przewagę. Ale na szczęście jakoś moi rodzice dali radę z poradnika. Jak zrobić kanał. <coughs> Jak zrobić kanał w pięć minut. A ja się uporałam z tym w dwie minuty. <coughs> Więc naprawdę spoko. W ogóle <coughs> dajcie łapeczkę w górę, jeśli podoba wam się e, to, że na mój profilowy, na kanał dałam swoje zdjęcie z Reala. Bo tak, to zdjęcie to jest moja twarz z Reala. I bardzo łatwo było założyć ten kanał, więc git. Ja już się z wami żegnam, widzowie. E, ale jeśli chcecie part dwa, to zostawcie łapeczkę, subika i dzwoneczek. A ja się z wami żegnam. Pa, pa, to sto dwa. Piu.